Szanuję tą drużynę. Byłem kiedyś też w takiej sytuacji w Rybniku i też żeśmy przegrywali mecz za meczem.
Wyjechaliśmy na najsłabszy mecz w sezonie. Mam nadzieję, że te dwa, które nam zostały, pojedziemy lepiej.
No to świadczy też o tym, że Częstochowa tutaj jest bardzo mocna i będzie się na pewno liczyć w play-offach, także no, nasz poziom jest jaki jest i no to też chyba wszystko zostało powiedziane przez wszystkie mecze nasze, które jedziemy. I no tyle, no wyciągnięć z tego, co się da jeszcze, póki jesteśmy w Ekstralidze. No i mówię, skupić się teraz na kolejnym meczu i oby, przynajmniej w moim przypadku, żeby to lepiej wyglądało niż zawsze.
Mamy respekt przed każdym zespołem, czy to jest Ostrovia, czy przyjedzie Wrocław, czy Lublin. I my szanujemy przeciwnika i wiadomo, że tam też jeżdżą zawodnicy. No taka jest sytuacja, a nie inna. Myśmy robili... Ja zawsze mam takie poczucie adrenalinę, mam taką, że no, każdy przeciwnika szanuje i do ostatniego wyścigu trzyma.
Gospodarze są zdecydowanie lepszą drużyną i mają lepszych zawodników w składzie. Jesteśmy najsłabszą drużyną w lidze. Chcieliśmy tutaj ujechać no więcej, ale Włókniarz był dzisiaj zbyt mocny. Tak naprawdę, czy ja bym robił te taktyczne, czy bym ich nie robił, no to jeden punkt tego czy tamtego to jest zawsze jeden punkt, obojętnie kto go nie przywiezie, więc gdzieś tam dałem też pojechać trochę młodzieży, żeby to na przyszłość zaowocowało.
Dzisiaj mi się dobrze startowało i o dziwo ja mogę tak no, coś z tego wynieść, z tych zawodów, bo ostatni bieg to co prawda ja sam zepsułem, bo korekta nie poszła w tą stronę i to było naprawdę złe, ale generalnie jak przebieg wszystkich moich biegów to no tak bym chciał może punktować u siebie na torze, a tego nie mam tak.
To jeszcze nie jest rekord toru rekord torem, bo to już praktycznie co drugi mecz tam parę, powtarzają się te najlepsze czasy. Ja jeszcze wracam cały czas do meczu z Lublinem, to będzie najważniejszy mecz dla nas w naszym sezonie i chcielibyśmy pojechać jak najlepiej i wygrać.
Nie jechaliśmy tam, gdzie być powinniśmy. Pierwsze biegi zamiast gdzieś wyjść w drugi łuk z krawężnika, to się wynosiliśmy, gospodarze to wykorzystywali. Nie sądzę, żebyśmy byli wolniejsi, bo ze startu było dobrze. Tomek jak wygrał start, też dowiózł 3 punkty.
Przygoda była fajna. Muszą wszyscy sobie zadać pytanie, czy wszystko zrobili jak należy i no i tyle.